Cześć, z tej strony hodowla drobiu Antka, a w tym filmie zaprezentuję wam całą hodowlę, jakieś zmiany są i w ogóle. Tutaj widzicie pisklaczki, siedzą sobie, mają co robić. I nowa budowla. Tu jest odchowalnik ten, już nie, nie posprzątałem. Za siedem dni będą małe kurczaki, więc muszę trochę posprzątać. No i tu mam nową budowlę. To będą na yy, kochiny porcelanowe, bo mam taki zamiar kupić je i po prostu będą tutaj w tej budowli, ale teraz jeszcze nie ma takiego, żeby ten. Tu są deski, wszystko ładnie dosyć obite. No i tu widzicie, tak jest zrobione. Tu jest jakiś czerwony ten. No i tu <laughs> mam jeszcze taki dresy, bo muszę zrobić tutaj. No i tu jest tak. No i tu jest tak. Tu jeszcze muszę do końca tą dziurę zrobić. Tutaj zdemontowałem te deski, bo potrzebowałem tam, ale tutaj z tej strony nie potrzeba za bardzo. Muszę wyciągnąć patyk. No i tu. Chodź! Tu widzicie, kogucik siedzi. No. Tutaj szabo sobie siedzą. Parka moja. Z szabo będę rezygnował całkowicie. Tu widzicie, ten kogucik kuleje i czekam, aż kurka usiądzie i on będzie musiał być zlikwidowany. Jest to naprawdę trochę smutny, bo ładny kogut, ale no nie idzie go uratować, bo ma całe palce połamane, nie wiem od czego. <clears throat> No i tutaj on sobie tak widzicie kuleje i w ogóle szkoda go mi trochę. Ale szabo będzie i tak likwidowane całkowicie, jak kurka usiądzie i wylęże młode, to w ogóle będę likwidował całkowicie rasę tą. Za to będą inna rasa. Jeszcze wam jej nie będę pokazywał, ale będzie inna rasa. O, tu widzicie Ferdynand. On bardzo fajnym kogucikiem jest. I tutaj jest wyjście. Jak już będą kury nowe, to będzie tu i wyjście. Tutaj widzicie, jest ten cały ten. No i tu jest wyjście, tak zrobione. Po prostu wywaliłem dwie deski, tu jest tak zrobione. No i tu widzicie, one sobie siedzą. No i tutaj one mają jedenaście jajek. Muszę im wody nowej namieszać, bo tu nie mają wcale już, a teraz trzeba im jeszcze dać będzie. No i będę musiał im dać. No i tu widzicie, przerobiłem inaczej, bo musiałem przy bardziej przyłożyć, bo ee, nie zamykało się. No tu widzicie sobie te chodzą. No tu widzicie, ona ma jedenaście jajek. Karmy nie ma w tym, bo ma tutaj, w tym. No i tutaj nie ma tej butelki w ogóle. No one tu będą miały... Ten kurniczek będzie przestawiony. A nowe miejsce będzie chyba tutaj zrobione, taki odtąd tam. Tak będą woliery nowe. No i tutaj widzicie sobie ta yy, Statko chodzi. I one tutaj mają wysypane takie rzeczy. No i tu widzicie, kohiny sobie siedzą, o. Kohiny zostawiam jajka już, bo żeby usiadły sobie. O, tu widzicie, kurka czarna chodzi. Już mam następny, na następny inkubator nazbierany, więc nie potrzebuję. O, tu widzicie, gołąbki się wstawują. No i tu są na dole też szparka następna. Tu przerobiłem bramkę, bo mi się otwierała przedtem. I teraz widzicie, o, tu dwa kogutki. Naprawdę jestem trochę zawiedziony, że ten lawendowy to kogucik, bo chciałem go zostawić. Ale jak będzie fajną miał budowę, to i może zostanie, ale tak jak teraz patrząc to też. No, tu są nowe karmniki. Dwa mam takie. Jeszcze wam muszę pokazać za chwilę. O i tu muszę. Dwa takie karmniki mam. O, tu widzicie, chodzą, wchodzą sobie. Pozakładałem wszystkim szabo obrączki, więc jak ktoś będzie chętny, będą z obrączkami. No tu mają poidełko, tu mają karmidełko. Tu są grządki, yy, grzędy, pomyliło mi się. No, tu widzicie. Tu chciałem robić oczko dla kaczek, ale nie będę miał chyba kaczek, bo taki. Ja mam niekiedy dziwne pomysły. No i tu chodzi całe statko. I tu chodzą kurki, które zostają u mnie. No i kochin wiadomo, jest szabo. Kochin nie wiadomo, czy zostanie, ale tak wiadomo, że to się później zobaczy. No i szabo wyjedzie na pewno, bo szabo nie zostawiam, wiadomo. No, tutaj mają drugi karmnik jest. Tu takie podniesione są. Tu jest woda, a ten karmnik będę musiał zdemontować całkowicie. I to taka będzie budka na po prostu wodę i jedzenie dla kurcząt. Muszę zabrać wiaderko, bo widzicie, o, wiaderko. No już odstawiłem. No i tu widzicie, wiaderko jest. Muszę je tylko przestawić trochę. Tu mam drabinę. Stawić. No i tu widzicie, siedzi żółta z białym. Rozparowaliśmy i inaczej przeparowaliśmy je. Tutaj koguty. Te wody nie mają. No i tutaj następny kogut. I tutaj jeszcze, o, tu jest samiczka. I tutaj jest yy, jeden samczyk i dwie samiczki. Bo patrzymy, z którą będzie się szybciej sparował, więc wiecie, o co chodzi. I idziemy tutaj dalej. Sorry za odgłosy w tle. I tu jest zamknięte, bo mi gołąbki odwalało im do końca. Tu się lęgną młode. Tu indygo ma dwa jajka, ten też ma dwa jajka, tamte zaziębiły. No i tu widzicie, sobie siedzą. Mewki inaczej będą parowane. Gdzie jest samiczka? Tam jest. Yy, to jest samiec z samiczką.
Ta parka taka inna będzie. Tam widzicie samczyk, on tak ma zrobione, bo brudny był i mu się pióra posklejały. I tutaj jest młodziek. Młódek jest. O, nie bij. No jest młodek. Jestem bardzo zadowolony z niego, bo, bo czekałem na tego właśnie młodego. I dosyć fajnie, że jest. I tutaj widzicie też tam mam młódki dwa. Nie bił. Tu widzicie, ona tyle tak nie ciebie mocno. No i tu są dwa młódki. Dosyć ładnie karmią. No i te do tych młode, na młode czekamy. Bo one mają podłużne mewki, ale to wiadomo, czekamy. Tutaj nie wiem jeszcze, czy to są zależone, czy nie, bo nie sprawdzałem. Te mają e, też chyba mewki, czy jakoś tak. No i tu jest młodzież. Aj, mnie bije. No fajny, dosyć młody. Muszę go przełożyć bardziej. No, tu siedzi sobie. I siadaj samiec. Oj. Tu ma... Tu samica będzie chciała mieć młodego. Bo już coś widziałem, kombinowały. No i tam też mają dwa zalężone, czy jakoś tak było. No i tu sobie siedzą. To są gołąbki, które tutaj zostają. No tu samiec jest. Tu jest samica, z którą ma się sparować, ale czekamy. Muszę je wrzucić do izolatki. No. Tu jest mniej gołąbków, tam jest chyba więcej. Czy jakoś tak, o. Mogę pokazać jajeczka. Pokaż. O, jest naklute. Muszę te włożyć bardziej pod niego. No ma trzy jajka <laughs> chyba. Więc jesteśmy ciekawi, co wyjdzie. Tu się kąpały gołąbki, bo miały te wanienki, się kąpały i tu jest woda u nich. I muszę wziąć ostrość. Tu sobie siedzą. Oj, za mocno aż chyba jest. Tak. O, teraz widać. No, tu sobie siedzą. O, tu jest y, Mulemans. I tu jest Mulemans też. I tam widzicie, młódki są. Są to mewki żółte. Po moich czerwonych, więc jestem pod wrażeniem, że po czerwonych mogą być żółte. W genach miały po prostu pewnie barwę i wiadomo. Tutaj widzicie, ta samiczka kunu coś, chyba ona stąd wyleciała, nie wiem. Te też mają tutaj iść do kąpania. Tu kumru mają jajka, tam są młódki dwa pocztowe na konkurs. Tu jest młódek Muleman z pawikiem. No i tu jest moje piękności dwie. Ten będzie taki czerwonopłowy, tarczowy chyba.
A jeszcze zobaczymy. No i tu jest też młódek. Tutaj o. Widzicie, młódek jest. I tu też są młódki. Nie będę tam pokazywał w ręce. O, i tu widzicie też są mewki. To jest samiczka i tu jest samczyk. Tu jest biały. Oj. Tutaj samiczka siedzi ta z klatki. Tutaj pawiczka siedzi. Powolutku idę, żeby się nie wystraszyły gołąbki. Tu nic nie ma, od samej góry nie ma nic. Tutaj samiczka siedzi, pawika. No i nie ma nic tutaj w tych komorach, nie lubią chyba tych komór. No a tutaj za to lubią, bo wszystkie są zajęte. Wszyściutkie. I tu chyba są gołąbek jest. Tak, siedzi samiczka. Ta groszka, widzicie? Ona przyleciała do mnie. Sama z siebie i sparowałem ją z samcem. No i mam... O, widzicie. Tak się, tak gołąbki karmią młode. Bardzo fajne te... O, słyszycie kumlu. Bardzo fajne te wywodki naziemne. Chyba będę zostawiał po nich jajka i wychowam sobie ich więcej. Niby nie latają, ale z tym, że po prostu są takie dobre jako mamki, to więcej będę po prostu miał ich. No, tu sobie widzicie, siedzą. One już na następne jajka gonią, więc są naprawdę genialne. No i to już było chyba wszystko w tym filmie. Jeśli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję, lajka i komentarz. To cześć.